Michał Szanter, lotnisko Dajtki, Aeroklub Warmińsko-Mazurski. Witam na międzynarodowym zlocie czwartym już z kolei samolotów Dynamik. Jest to zlot organizowany wspólnie przez nasz aeroklub, a dlatego nasz, ponieważ pilot naszego aeroklubu, Andrzej Więcek, lekarz z Nidzicy, w ubiegłym roku we Włocławku wygrał konkurencję sportową w trakcie tego zlotu i dostał w nagrodę, tudzież za karę, możliwość organizacji takiego zlotu u siebie w klubie, więc my jako aeroklub poczuliśmy się w obowiązku i z przyjemnością zorganizowaliśmy taki zlot. Tak jak widać, w tej chwili mamy godzinę około 15 pierwszego dnia zlotu. Do samego wieczora prawdopodobnie samoloty się będą zlatywać. Planowanych jest 30 załóg było planowanych, natomiast potwierdzenia mamy na około 17. Natomiast no, matka natura zadecyduje, czy lecą wszyscy, czy nie, czy kogoś burza nie przytrzyma do jutra na przykład, albo czy nie spowoduje tego, że ktoś zrezygnuje. Natomiast jesteśmy dobrej myśli, pogodę mamy zamówioną jak zwykle. W tle w tej chwili mamy dwa samoloty Dynamik, jeden z Polski, jeden z Niemiec i samolot CTSW, bo zlot charakteryzuje się tym, że jest to zlot samolotów Dynamik, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ktoś innym samolotem też na ten zlot przyleciał. Dlaczego organizowane są zloty samolotów Dynamik? Dlatego, że jest to samolot, który charakteryzuje się tym, że jest to konstrukcja sprzedawana w największej ilości w swojej klasie na całym świecie. Dwie sztuki dziennie schodzą z taśmy, czyli jak na produkcję lotniczą jest to bardzo dobry wynik. Samolot charakteryzuje się bardzo dobrymi własnościami pilotażowymi, wysokim poziomem bezpieczeństwa, no i przede wszystkim też ekonomią. Mimo tego, że sam w sobie samolot jest dosyć drogi, to żeby łatwiej było przeliczać, mogę powiedzieć Państwu, że samolot taki, no można powiedzieć, pali tyle samo co Seicento, bo w przeliczeniu prędkość, jaką on osiąga, przelotowa jest to ponad 200 na godzinę. Przykładowa trasa, panowie samolotem Sierra Papa, Sierra Bravo, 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 2 godziny 10 minut lecieli z Bielska Białej do Olsztyna, także o czymś to świadczy. I prawdopodobnie w trakcie tego lotu spalili 25 litrów paliwa, więc jeżeli sobie przeliczymy to na drogi, no jest to 6 litrów na 100 km powiedzmy, a jest zdecydowanie przyjemniej, zdecydowanie bezpieczniej, szybciej i łatwiej. Zapraszamy wszystkich do tego, żeby jutro przyjść na lotnisko w granicach godziny 9:30, 10:30. Wtedy rozpoczną się starty do planowanej konkurencji nawigacyjnej, która będzie przebiegała przez najpiękniejsze miasta i najpiękniejsze obiekty naturalne w naszym rejonie. Rozpoczynamy Olsztynek, Nidzica, Pasym, Szczytno, Babięta, potem coś jeszcze, Mikołajki, Mrągowo. Także goście z Europy i z Polski będą mieli szansę zobaczyć nasze piękne warmińsko-mazurskie jeziora, krajobrazy. I po czym, jak już zobaczą jeziora, Kętrzyn, Święta Lipka, Ryn, Lidzbark Warmiński, Dobre Miasto i wracają do Olsztyna. W trakcie powrotu z trasy jeszcze będzie zorganizowana konkurencja na celność lądowania, gdzie piloci będą musieli się wykazać umiejętnością precyzyjnego przyziemienia. I potem zabieramy ich wszystkich do tego, żeby mogli obejrzeć nasze ładne miasto.